Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecraft Pocket Edition. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem. Na dzisiaj co będziemy robili na dzisiaj? Ale hałasują, idziemy spać. Najpierw idziemy spać, bo z tego, co widzę, jest noc. Wydawało mi się, że coś wybuchło, never mind. A harczy, nie, tylko nie deszcz. Jak ja mam żyć w czasie deszczu? A nie, skończył się. Tam są zombiaki. Tu są jakieś potworki, nie wiem, chodźmy sobie tędy. To jest sadzonka. Chodź, zombiaczku. Szybciutko się z tobą rozprawimy. No mój pies wygląda, jakby miał garba. Tak siedzi, taki skulony. Dobra, nieważne. Drzewko wyrosło, tam jest zombiaczek, który się chowa. Chodźmy go zgładzić. Głupie to jest. Wczoraj jak grałam sobie z rodzeństwem, to było tak, że Enderman wszedł sobie do lawy, a później krzyczał, że go boli. Czemu te sadzonki Aha, dobra, tu są jakieś liście. Zastanawiałam się, czemu to tak spada, tak bez ładu i składu. O, tam jest Basiula. Chodźmy się nią... Spokojnie. <laughs> Może nie chodźmy się nią zająć, bo spadnę. Chodźmy sobie tu popatrzeć. I tak muszę oczyścić teren i tak. I przypomniałam sobie, że jest coś takiego jak... Baśka, oddaj mi swój fancy łuk. Nie dałaś. Jest coś takiego jak... Zaraz sobie przypomnę, to wam powiem. Poszłam do niej niepotrzebnie, bo mnie zagadała mnie dziopina, nic nie rozumiem teraz. Czekajcie. Zamknij te drzwi, bo mnie coś zje. Co chciałam powiedzieć? Nie chciałam tam spać, chciałam łuk. Nie wiem, co chciałam, nieważne. A jednak mamy i to jeszcze z mocą fancy. Tylko szkoda, że mamy łuk zwykły. I nie połączymy bez kowadła, chyba że znaleźlibyśmy wioskę, a wioski no nie widu, ni słychu. Ale dobra, jakoś to będzie. Sadzonki sobie na razie pochowamy. O, ja cię kręcę. I przez ten czas nie próżnowałam i zrobiłam... Wezmę w sumie steki. Zrobiłam projekt domku, dokładnie to chciałam powiedzieć. Podmieńmy sobie to, to dajmy tu. To jest mi do niczego niepotrzebne, ale muszę to na razie tu. Połowę steka powiedzmy wrzućmy sobie tu. Patyki sobie tu przerzucę niżej, bo to na razie tak o. Nasionka zawsze będę mieć, żeby oswoić te papuszki. Wiecie co? W sumie się przełączę, bo na razie nic nie zrobimy. Przełączę się na prywatnego save'a, gdzie mam projekt domku po prostu. Okej, jesteśmy już na moim płaskim świecie, ale to nie ma znaczenia, bo mój dom wstępnie będzie wyglądał tak. I dopiero po czasie przypomniałam sobie, że ja mogę przecież zrobić coś takiego, że zamiast kamienia to będą liście, ale to za chwilę, no spokojnie, nie podoba mi się to. Czekajcie, muszę to naprawić natychmiastowo w sumie.
Bo sobie teraz przypomniałam, że mi to tutaj nie pasuje, a za chwilę Wam wszystko będę wyjaśniać. Za chwilę nad wszystkim, o wszystko omówię na spokojnie. Tylko moja nerwica latenc, której nie posiadam, ale i mam coś takiego, że jak się na coś uprę, to muszę to zrobić w momencie, w którym o tym pamiętam, bo później sobie zapomnę. Więc póki pamiętam, wybaczcie, ale to zrobię. To jest pytanie, czy mi się... O, postawił się ładnie. Oszczędzam bloki i tylko w ten sposób robię, bo już Wam pokazuję, o co chodzi. Z boku nie będzie widać, chociaż to drewno tam tak nieładnie wygląda, never mind. Zapraszam Was do domku. To wejście wygląda naprawdę źle. Tutaj, jak widzicie, będzie kolejna odnoga taka sama, a wieża w wysokości ich będzie tam po prostu dostosowywana. Jakoś to zagospodaruję. Najbardziej by mi się podobały takie zwisające stąd, takie fancy, takie co są w Lush Cave'ach. Takie liany, powiedzmy. I wchodzimy sobie. Nie mam ich i zdobędziemy kiedyś tam, także na spokojnie. Wchodzimy sobie i tak bazą jest oczywiście różowe drewno oraz stone bricki, bo żadne inne drzewo nie pasuje do naszej tej. Tutaj będę musiała podmienić, nie zauważyłam tego, na chyba stone bricki, bo stone bricki mamy tak dookoła. Dach jest jako tako taki, no, zrobiony tak, żeby Polska nie umarła. Tam są schody w jedną stronę i tam będzie robione dokładnie tak samo jak tu. I w tę stronę, w lewo, będzie magazyn. I już Wam tłumaczę ideę tego magazynu. I tak, tu będą półpłytki. Ja zrobiłam z pełnych bloków, dlatego nie da się tego otworzyć, ale będą półpłytki, żeby można było to otworzyć i zaoszczędzić drewno. Dobra, kolejny tak. Jaka jest idea tego, że są małe i duże skrzynki? W dużych skrzynkach będę trzymała materiały, których jest dużo, w małych, których jest mało. Na przykład jedna skrzynka na jeden rodzaj mięsa, jedna skrzynka na jeden rodzaj żelaza, na przykład żelazo, złoto, diamenty, wszystko będzie osobno. Będziemy robili sobie hodowlę zwierząt, więc skóra nie będzie żadnym problemem. Może ja bym zeszła na normalny. Tutaj moje kochane i znienawidzone schody jednocześnie, bo ja wszędzie takie robię, a są one dosyć takie, że łatwo z nich spaść. Tutaj mamy drugi poziom magazynu, dokładnie tak samo wygląda. A tutaj nie zrobiłam, ponieważ, no, tak jak mówię, tu będzie budowane tak naprawdę w zasadzie od potrzeby i tu nie będzie dachu. Dalej będzie... Dalej tutaj planuję zrobić, zatrzymałam się, szklarnię. I także tutaj zostawiłam dach, żeby nie było. Dalej planuję tu zrobić taką szklarnię do góry, przezroczystą i ewentualnie na czubku tej szklarni chciałabym zrobić papugarnię, która też będzie przezroczysta, bo chcę mieć te papuszki koło siebie, ale gdzieś daleko, żeby nie wydawały tych wszystkich strasznych dźwięków. I jaki rodzaj szklarni będzie, to ja się przełączę na mojego prywatnego singla i tam Wam pokażę, jak mamy z rodzeństwem zrobione i to jest mój pierwowzór. Okej, i witam Was na moim singlu. To jest nasza szklarnia, ona jest niedokończona od 200 dni tak naprawdę. I właśnie te liany chcę mieć w swoim domu i wszędzie, one są przepiękne. Tu się drze ten, nie przejmujcie się, mój brat sobie to postawił. Dokładnie taki schemat chcę mieć. Piękny różowy dach, różowe szybki i To drewno. To drewno mamy, bo to jest świerkowe z tego co pamiętam. No i farmy, tylko że u mnie to wszystko będzie w postaci koła i w górę. Wszystko będzie w postaci koła i w górę i na każdym jednym piętrze będą wszystkie roślinki, czyli mamy 1, 2, 3, dynie 4, 5, 6. 6 pięter na razie muszę zrobić, okej. Wiadomo, że tam te dynie i te są niepotrzebne, ale to będzie raczej taki bajer. Tutaj w ogóle tak w ramach ciekawostki, o, jeszcze te jagody trzeba będzie zrobić. Mamy świnkę. Świnka, która nazywa się Bekon i została uwięziona na tym, jest naszym prywatnym zwierzątkiem. Tam gdzie jeszcze chodzi sobie Matylda, ale to już mniejsza o to. Tutaj więcej nie będziemy wracać, także tyle w ramach pokazu. Przeładowując się, przypomniałam sobie, co chciałam zrobić. To chciałam Wam powiedzieć, że przypomniałam sobie o tym, przypomniałam, nevermind, że przypomniałam sobie o tym, że po śniegu można schodzić ze skórzanymi butami, tak wiem, prawdopodobnie pisaliście mi o tym 100 razy, ale tak powiem, że nagrywam ten odcinek jeszcze przed wyjściem pierwszego, bo się tak nie makabrycznie i nie no masakrycznie w sumie. Tak się wkręciłam w tę serię, że to jest coś niemożliwego. Tylko wczoraj nie nagrywałam, bo z rodzeństwem grałam, to już po prostu nie mogłam później patrzeć do Minecrafta, ale tak ogólnie uwielbiam w to grać. To jest moje nowe hobby teraz. Tam też możesz stać. Najbardziej, jak najbardziej, nie przeszkadza mi to. Ty tutaj za to nie możesz stać, bo tam jest dziura. Ja nie chcę tu dziury. I ogólnie jeszcze chciałam... Halo, postaw się. Chciałam powiedzieć, że te drzewa to jest jakaś tragedia. My z siostrą mamy to właśnie na tamtej serii i nie możemy się opędzić od tych drzew. W sensie one rosną jedno za drugim jak szalone, nawet w miejscu, gdzie stoimy i to jest przerażające właśnie, że nic z tym nie możemy zrobić. Tam będziemy mieszkać, więc ja bym w sumie... Jest tu jakiś świerk posadzony, tylko jeden. Trzeba świerki posadzić. Nie walcz na mnie. Trzeba świerki posadzić tak już z myślą o przyszłości, o tym, że jednego świerka posadzimy w sumie, bo tam jeden jest, z myślą o tym, że będzie ta szklarnia, a do szklarni jeszcze musimy i tak pozbierać rzeczy, ale to wszystko w swoim czasie. Kicia, matko jaka śliczna. A może byśmy wędkę zrobili, tylko że nie mam żadnej jeziora tutaj, ani wody. Nic tu nie mamy w sumie. A czy wędkę bym dała radę zrobić? Nie tu. Nie posiadam żadnych tych stringów? Nie posiadam żadnych stringów. Super. Ciekawa jestem, na którym poziomie ja byłam w tej mojej pseudokopalni, bo i tak będziemy potrzebowali węgla i kobla i wszystkiego. I też wypadałoby trochę pozwiedzać świat. Tak wiem, że ja cały czas tej mojej książki z koordynatami nie zrobiłam, ale do tej pory jeszcze nie znalazłam niczego na tyle istotnego, że musiałabym, wiecie, Na tyle istotnego, że musiałabym to zapisać. Kurczaki. Może dzieciątko wam zrobimy, co? Tutaj nakarm. I ciebie też nakarm. O, super. Zróbcie dzieciątko. Jest dzieciątko, jest dzieciątko, a ja wezmę sobie wasze jojka. I teraz tak hop. I ja nie wiem, czy na razie mi nie jest potrzebne, więc raz i dwa. No nie ma jajek, trudno. I nie ma dzieciątka. Miałam to ścinać. Wiecie, w sumie zetnę sobie tu, bo potrzebuję zrobić węgiel drzewny, żeby móc przepalić drewno. Nie drewno, tylko stone, cobblestone'a na stone'a, żeby stone bricki porobić. To jest bardzo dobry plan. Kurde, spadam do tej tutaj. A tu już mamy zwiedzone, także nie ma problemu i nie chodzi mi o te liany. Mimo że te liany są całkiem, całkiem, to nie. Nie o nie mi chodzi. To jest ta wielka ta, nie? Shit. W ogóle ostatnio, ta muzyka jest strasznie głośna, z rodzeństwem stwierdziliśmy, że to brzmi jak zaczątek do barki. Tylko proszę, nie pamiętajcie o tym, że tak powiedziałam. A, czekajcie, może z tej strony lepiej będzie mi to ściąć. O, fajnie, udało się. Dobra, może być i tu. Po prostu mi się nie chce schodzić na sam dół. Bo wejść stamtąd to też niezły cyrk. I co? Ja się obawiam, że ta część, którą zwiedziłam tutaj, że ona ma połączenie tam, z tamtą częścią tam. Jakby się to tam jakoś tak, o, w tę stronę, nie? Szło. O, dobra. Teraz tak, co tu jest połączone, a co nie? To jest połączone na 100%, ale dobra, na razie na tym etapie mi to wystarczy. Oddzielmy to, żeby to się ze sobą po prostu nie stykało, żeby tam się wszystko zniszczyło. Jeszcze ten się styka. O, dobra, już się nic nie styka, to się zniszczy, bo nie chcę, żeby mi coś zasłaniało widok. I się zastanawiałam właśnie, czy nie wyczyścić sobie całkiem jakoś tu terenu dookoła tej naszej bazy. A w sumie też po co, nie? Drewno zarąbiste, bo brzozowe, dużo go wypada, dużo go jest i będę miała, wiecie, na robienie kłód drewna. Kłód drewna, nieważne, będę miała na robienie tych węgla. Na robienie węgla będę mieć. Masakra, nie mogę się wysłowić. Chodźmy do domciu. Sobie. Właśnie muszę nauczyć się nie chodzić z pochodnią. Nie z pochodnią, tylko z siekierą. Nie mogę chodzić z siekierą, bo w ten sposób niechcący, wiecie, klikam tam, gdzie nie trzeba i w ten sposób niechcący się powtórzę. Mam już tylko jedno węgiel. Jedno węgiel. Nie, ja się dzisiaj nie, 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 ja już się nie odzywam, wiecie? Dobra, chodźmy w tę stronę. Chodźmy w tę stronę. Aha, co ja zrobiłam? No dobra, niech się przepali to żelazo i wbijemy kłody szybciutko. I później się coś z tym ogarnie szybko. Hop, hop. Dobra.
Żelazko mamy. Czy gdzieś mamy tutaj żelazo? Żelazo mamy tu, super. Normalnie całego seta moglibyśmy sobie zrobić, ale nie jest to, uważam, jakoś bardzo potrzebne, chociaż uważam jeszcze dodatkowo, że powinniśmy sobie zrobić drugi piecyk. Drugi piecyk, żeby szybciej to przepalać. Dokładnie tak. Niech będzie tu. Czy już zrobił nam się jeden węgiel? Czemu to się nie zrobiło? Co jest? Nie mogę przepalać drewna? Czekajcie, żeby się nie zmarnowały, to chociaż trochę mięsa przepalę, ale to ja już nie mogę drewna przepalać? Ej, to brzozowe jest jakieś zepsute, czekajcie. Ja się muszę wyłączyć i włączyć. Okej, wracam. Zobaczymy, czy mogę użytkować to drewno. 23 nagle mi się zrobiło. Ciekawe. Mogę go używać, także jest plus. No teraz się przepala. Ciekawe, co się stanęło się. O, to zostawię i tu wrzucimy jeden węgielek i nam się mięso przepali. O, węgielek jeden w sam raz. Tutaj wrzucimy węgielek, to się zrobi, a tutaj za chwilę wrzucimy kobla. Chociaż nie ukrywam, że wypadało to by zrobić jeszcze jeden piec obok. I się tu po prostu zapiecykuję. A mogę spać? Chyba mogę. Tak, zapiecykuję się, to jest dobry plan. Później będę żałować, chociaż tak naprawdę piecyki to jest rzecz, która jest potrzebna przez większą część czasu, więc nie ma żadnego problemu. O, świetnie. Tutaj wrzucimy to i zaczniemy przepalać cobblestone'a. Wiadomo, że tu nam się 16 tylko przepali na tym, ale nie ma tego złego. To tu idzie do przepalania, to sobie zabieramy. I tutaj dorzucę. To więc w sumie wypadałoby wrzucić jeszcze więcej tego kobla, żeby się nie zmarnowało. Wezmę jeszcze to i zobaczymy, ile się tego zmieści. Proszę cię bardzo. Aha, 10 to było. Czemu w mojej głowie tam było kilkanaście? I don't know. Oddajcie mi pochodnie. I wrzućmy resztę. No i dobra, niech będzie i tak. To się przepala, dobra, niech się przepala, drewna mi nie szkoda akurat. Chodźmy sobie zobaczyć, bo już się ciemno robi, to już bez sensu, żeby wychodzić z domu, chociaż mamy różowe drewienka. Moje kurczaki. Czy tu ktoś chodzi? Tam Edzio, widziałam, się tepał. Tam jest owieczka. Never mind, chodźmy spać w sumie. No, tu nam się zrobiło mięsko. Także mięsko idzie sobie do tego i chodźmy się przespać. Za chwilę pomyślę, co możemy jeszcze zrobić. Dzisiaj robimy takie naprawdę takie rzeczy ogólne. Nie ma tu nic konkretnego.
Tu się ładnie zrobiło, stąd bym wzięła to, wrzuciła tutaj i tutaj dała całego kobla też, bo naprawdę będzie nam go potrzebne co niemiara i do tego dążyłam, że trzeba będzie po prostu zająć się też kopaniem, żeby ogarnąć ten świat. Cześć, kurczaki. Dalej dziecko, dalej dziecko. Ja wiem, że już mogę je rozmnożyć, ja wiem, ale chcę pozbierać wszystkie sadzonki, wiecie, bo one się przydadzą, to się nie zmarnuje. A nie, to jest ten mój cave. Ja myślałam, że to jest ten, gdzie nie chcę wpaść. Dobra, dlatego tak go przeskakiwałam. To jest mój. Tam dalej jest ten, który nie chcemy tam wpaść. Może ja przestanę chodzić z siekierą w ręce. Cześć, kurczaku. Nie mów, że uciekłeś. Jakim cudem uciekłeś? Chodź ty. Nie wolno ci uciekać z mojego tego. Zwierzaki też trzeba będzie gdzieś tam zaprowadzić, tylko nie mam żadnego planu. Okej, teraz chodź tam. Nakarm. Halo, ciebie też chcę nakarmić. Ajajaj. Ciebie też chcę, halo. O, nakarm. Róbcie dzieciątko. Jak już mnie zmusiliście, to róbcie dzieciątko. Sobie w sumie wezmę wasze jajca. O, drzewo mi urosło, jak fajnie. I chodźmy zobaczyć, czy gdzieś tam nie ma jakiej papuszki. Bo tak nie ukrywam, że mi siedzi w głowie ta papuszka. A też mieliśmy iść po wodę, tylko że ja wiadra nie zrobiłam. No ale dobra. Przynajmniej koordynatami bym sobie odkryła, czy posiadamy tutaj gdziesik jakieś wody. Owieczka się zaspełniła, bardzo fajnie. Tak cały czas chciałabym papuszkę mimo wszystko. Ale dobra. Będziemy powoli kończyć, bo już jest dosyć późna godzina. Tam jest krówki są. Na razie nie zabijam niczego, bo nie jest mi to jakoś pilnie potrzebne. Tu mamy kejwusia. Taki przyjemny, bym powiedziała. I się pokuszę, żeby do niego zejść. Bo może jest mały. Liczę na to, że... A. Liczę na to, że jest mały. Nie podoba mi się ta wyrwa tu. I że szybko skończę go odkrywać. A, to jest część tego, okej. A, to nawet nie jest kejwuś. Tylko po prostu takie przejście. Ja sobie mimo wszystko ja oświetlę dla własnego komfortu. Interesting, interesting. A tu w dół? No to w dół jest kejwuś. Taki, fancy. Nie, dobra, nie będę marnować bez przesady. Zróbmy sobie tak. Ja wiem, że jadę tam bez niczego i to jest proszenie się o... Shit, czekajcie, nie to chciałam. Tam jest fajnie. Ja nie będę schodziła całkowicie na dół, okej? Trust me, ja tam nie będę schodzić, ja tylko sobie tu kawałek zejdę po to, żeby zobaczyć co i jak.
Oświetlę sobie przy okazji gdzieś tu, o. Oświetlę sobie to tu, hop, siap, w dół. Coś zniszczyłam, chyba tą lianę taką, wiecie. Tu, tu, tu. Tu jest jeszcze bezpiecznie? Tu jeszcze bezpiecznie. A ja bym podmieniła jednak tego kobla i dirta i sobie tu będą ścieżynkę robić. Na razie miedzi nie zbieramy, bo nie jest mi ona do niczego potrzebna. W sumie ona w ogóle nie jest potrzebna. Ale tak o, po prostu. Tu niżej, świetnie. Okej. Jestem prawie przy węglu. Węgiel też jest cenny. <clears throat> Także chodźmy sobie wykopać węgiel. I poszłabym do tego cave'a, ale się... O, żelazo, jak miło. Obawiam. A tylko jedno, szkoda. Halo, ścinkę mam. Dobra, ścinka mówi, że trzeba będzie już powoli kończyć. Także ja wykopię węgiel i żelazko i chyba będziemy kończyć. Okej, ja myślę, że w tym miejscu możemy sobie zakończyć. Tam dalej pójdziemy po prostu w następnym, ale dzisiaj, w sensie w następnym zakończymy tu i pójdziemy ten, chociaż tu i ten, you know. Chociaż obawiam się, że to może się tak łatwo nie skończyć. Ja sobie tutaj chwilę przecupnę i później będę robiła dalej. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!